Cześć! Dzisiaj o tym, jak pomiar mocy, pomiar tętna, Twoje subiektywne odczucia, czy proste pomiary H R V, tętna spoczynkowego mogą pomóc Ci zdecydować, czy faktycznie czas na odpoczynek, czy to jednak czas na to, żeby dalej brać się do ciężkiej pracy. Serdecznie zapraszam. Ja nazywam się Tomasz Hruświcki, jestem trenerem kolarstwa i fizjoterapeutą, a to jest kanał, w którym rozmawiamy sobie o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, serdecznie do tego zachęcam. Pamiętaj, sekcja komentarzy jest dla Ciebie, zadawaj tam pytania, proś o uszczegółowienie jakichkolwiek kwestii. Ja w wolnej chwili postaram się na nie odpowiedzieć, ale też użytkownicy inni tego kanału z chęcią Ci pomogą. Niejednokrotnie w fajny sposób podpowiadacie innym osobom bardziej początkującym, także bardzo Wam dziękuję za to, że się angażujecie jakby w rozwój i w pracę na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej kwestii, która ostatnio właśnie padła w komentarzu do jednego z ostatnich filmów, które się pojawiły na kanale. A propos właśnie tego, kiedy decydować, czy faktycznie czas na odpoczynek, czy może nie. Jak zarządzać przemęczeniem, jak zarządzać obciążeniem w kontekście właśnie prewencji przetrenowania. To jest jeden z komentarzy, który się pojawił i w krótkim filmie postaram się na niego dzisiaj troszeczkę odpowiedzieć. Czytam. Tomek, jak w Twojej opinii najlepiej zapobiec przemęczeniu? Sugerujesz regularne testy wydolnościowe, H R V, czy po prostu obserwacja tętna względem odczucia trudności treningu? Jakiś złoty środek, aby zapobiegać, zanim będzie za późno. Temat bardzo ważny, bo niestety sport amatorski rządzi się swoimi prawami i tak jak wielokrotnie wspominałem na łamach tego kanału, do kwestii jakby zarządzania obciążeniem, zarządzania regeneracją, odpoczynkiem, stresem i tak dalej mają bardzo istotne znaczenie z punktu widzenia tego, jak rozwija się wasza forma. Jeżeli teraz coś słyszycie dziwnego, to właśnie mój pies wszedł do mojego mikrostudia, czyli sypialni, także wybaczcie hałasy w tle, ale wracając do tematu, to jest temat, który ja dosyć często poruszam, dosyć często staram się mm, tłumaczyć i zwracać na niego uwagę, bo dla mnie z punktu widzenia trenera jest bardzo ważny, dla mnie jest bardzo ważny z punktu widzenia sportowca amatora i uważam, że dla Was też powinien być bardzo ważny. Jest to jeden z najbardziej zaniedbywanych elementów w amatorskim treningu kolarskim, w treningu wytrzymałościowym ogólnie rzecz biorąc. Ale przechodząc jakby do meritum i do w miarę sprawnego odpowiedzi, odpowiedzenia na to pytanie, czyli w jaki sposób obserwować, czy to, co czujecie, to jest już moment na odpoczynek, czy może nie. Dobrze wiecie, że regularnie mm, mówię tutaj o monitoringu H R V, ogólnie monitoringu sportowym, o monitoringu snu, tętna spoczynkowego i tak dalej.
I kilkukrotnie było zarzucane, że jakby biorę pod uwagę to, że sama cyferka H R V nic nie znaczy, tylko trzeba ją zestawić z innymi rzeczy, z innymi parametrami, z odczuciami i tak dalej. Często ktoś, ludzie mówili, że no nie, no po to jakby masz pomiar H R V, żeby on ci powiedział, co ty masz robić, a nie, że zawodny ludzki umysł będzie decydował o tym, e, o co w tym wszystkim chodzi. No nie do końca. I tutaj tak naprawdę jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie niestety nie ma. To nie ma jednego narzędzia, które zawsze podpowie nam, że to jest czas na odpoczynek. Ja zawsze praktycznie zalecam miks jednego, dwóch, trzech narzędzi, które będzie można ze sobą skonfrontować i ze sobą porównać. Czyli na przykład monitoruję H R V i tętno spoczynkowe, ok, ale jeszcze do tego, nie wiem, zbadajmy sobie na przykład to, jak szybko jesteśmy w stanie osiągnąć daną moc w treningu, moc maksymalną, czy na przykład maksymalny pik mocy będzie taki sam jak w momencie, w którym jestem świeży. Już mam dwie rzeczy, które będą mi pokazywały, czy ja faktycznie jestem świeży, czy nie. Jeżeli jedna się pomyli, to druga mi podpowie nie. Wszystko jest ok. Przykład. Mam bardzo niskie H R V, obudziłem się z wysokim tętnem spoczynkowym, ale czuję się generalnie dobrze. Wychodzę na trening, bo podjąłem taką decyzję. I teraz miałem zaplanowane ciężkie zadania treningowe. Co zrobić? E, czy odpuścić, czy nie? No, wystarczy wykonać dwa, może trzy takie pięcio-sześciosekundowe sprinty i zobaczyć, czy jesteś w stanie osiągnąć swój maksymalny pik, jaki byłeś w stanie wcześniej osiągnąć. Jeżeli to jest różnica w stylu normalnie robisz tysiąc trzysta watów w piku, jakby jed-, jeden pomiar, jednosekundowa moc, a teraz zrobiłeś ledwo tysiąc pięćdziesiąt i jakby to było już ciężkim wysiłkiem i czułeś, że brakuje świeżości, brakuje tej szybkości, brakuje takiego zebrania się, ogarnięcia, no to prawdopodobnie to nie jest moment na mocny trening. A jeżeli jest zupełnie inaczej i wchodzisz bez problemu dwukrotnie na tysiąc dwieście do tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów na przykład, przy maksymalnym piku na tysiąc trzysta do tysiąc trzysta pięćdziesiąt, to co z tego, że parametry H R V czy tętna spoczynkowego mówią, że może nie do końca, skoro wychodzisz na trening i w jakby naturalnym środowisku dla zadania, które masz teraz zrobić, wychodzi, że jesteś w dobrej dyspozycji. Ale troszeczkę więcej o tym. W ogóle jakie są możliwości monitorowania zmęczenia? No oczywiście jest ten obiektywny monitoring, czyli załóżmy mamy H R V, tętno spoczynkowe, jakość snu, nie traktowałbym tego jako super obiektywną rzecz, jeżeli chodzi o jakieś zegarki, które nosicie na dłoni, czy pierścienie, czy cokolwiek innego, bo to mocno odbiega od standardów naukowych, jeżeli chodzi na przykład o polisomnografię.
Druga rzecz, ilość snu. No to jest już bardziej jakościowy aspekt, który można faktycznie wziąć i porównać z innymi dniami, ze swoim standardem, ze swoim baseline'em i tak dalej, no bo różnica w pomiarze snu długości to będzie tam pół godziny, nawet godzinę przy dramatycznym urządzeniu, więc jeżeli śpisz osiem godzin standardowo, a spałeś dzisiaj sześć godzin, to nawet jak się o godzinę pomylił, to prawdopodobnie coś tam dzieje się nie tak. To jest taki obiektywny monitoring regeneracji. Tak to, tak to uznajmy. Możemy też wykorzystywać różne e, aplikacje, które pomagają nam podejmować taką decyzję. To może być na przykład aplikacja dedykowana do opaski Whoopa, która gdzieś tam będzie pokazywała recovery score na podstawie nie tylko samego H R V czy jakości snu, ale też kilku innych parametrów, jak na przykład oddech, jakby częstotliwość oddechu w nocy, czy na przykład temperatura powierzchni skóry. To też są takie, no, można, uznajmy to za obiektywne dane. Można się czepiać jakości tych pomiarów, ale uznajmy to, że to są obiektywne dane. To jest kolejna rzecz. Są też aplikacje w stylu aplikacje, w zasadzie systemy, które w trochę bardziej zaawansowanych algorytmach obserwują, co się dzieje z waszą zmiennością rytmu zatokowego serca, nie tylko w kontekście jakie jest H R V, ale jakie tam jest pobudzenie współczulne, przywspółczulne i tak dalej. Tutaj na przykład aplikacja MySasy, czy na przykład OmegaWave. Przegląd takich aplikacji pojawi się niedługo na kanale, także generalnie rzucam tylko nazwami, możecie sobie sprawdzić, zobaczyć, co się w nich mieści i w jaki sposób one pomagają podejmować takie decyzje. No może być też jakiś test ortostatyczny, czyli na przykład pomiar tętna spoczynkowego w leżeniu, w staniu, dwie minuty po wstaniu, czy tam po, po prostu podniesieniu się do pozycji mm, spionizowanej. Może to być też H R V wykonywane pomiarem ręcznym w jakiejkolwiek tam formule, czy to też na przykład różnica H R V w leżeniu i różnica w H R V w staniu, czy tam w siedzeniu. Tak naprawdę możecie znaleźć narzędzia, które będą pasowały przede wszystkim do waszego trybu życia, do waszego stylu życia, które będą ułatwiać. No bo dajmy na to przykład młodego ojca, młodych rodziców, młodej matki, bo ten kanał też jest oczywiście dla kobiet. Bardzo mi miło, że jesteście. Dajcie znać w komentarzach, bo w statystykach YouTube jest was mało, a wydaje mi się, że może być was więcej, także serdecznie pozdrawiam. I teraz tak, jeżeli jesteśmy rodzicami na przykład małego dziecka i te poranki zawsze są trudne, bo albo szykujemy szybko to wszystko do przedszkola i musimy się jeszcze zebrać do pracy i to wszystko jest w takim pośpiechu, to głupim rozwiązaniem będzie wybieranie pomiaru H R V w pozycji siedzącej ręcznego pomiaru, na przykład jeszcze z zakładanym paskiem na klatkę piersiową. Tutaj zdecydowanie lepsze będą rozwiązania jak pomiar całonocny, czy pomiar w ostatniej fazie snu i tak dalej. Rzeczy, które oferują zazwyczaj różne opaski, zegarki, pierścienie, inne tego typu rzeczy. Ale na przykład już taki pomiar właśnie na toalecie to bym odradzał, no bo W życiu młodego rodzica nie wiem, o której musielibyście wstać, żeby mieć spokojny poranek, w którym nie stresujecie się, nie denerwujecie się i możecie ten dwu-, trzyminutowy najlepiej pomiar sobie wykonać. Także tu chodzi o to, żeby dobrać swoje narzędzie. Tak samo z testem ortostatycznym. No jak jesteś młodym, ambitnym zawodnikiem, który nic kompletnie nie ma z obowiązków poza treningiem i ewentualnie szkołą i masz czas na to, żeby to wszystko zrobić i święty spokój, nikt ci tyłka nie będzie truć, no to znajdziesz te kilka minut na to, żeby wykonać sobie taki test ortostatyczny. Założyć klatkę, yy, założyć pasek na klatkę, położyć się, odpocząć, wykonać pomiar w leżeniu, wstać, poczekać, odczytać pomiar w staniu, porównać to z poprzednimi e, testami, które wykonywałeś. No i faktycznie to zabiera troszeczkę więcej czasu. Zazwyczaj jest tak, że te pomiary, które wymagają od nas większego zaangażowania, no one są troszeczkę bardziej czasochłonne, pracochłonne, te, ale dzięki temu też bardziej obiektywne, w lepszy sposób pokazują to, co się dzieje, czy to z naszym układem nerwowym, czy z układem krążenia. A te takie prostsze, zautomatyzowane, no mają trochę niższej jakości, ale są proste, wykonują się same i mamy już jakąś tam podpowiedź. I to jest jedna rzecz, którą możemy zobaczyć. Druga sprawa, no to jeżeli czujecie jakieś takie permanentne przemęczenie, czyli to nie jest tak, że to jest przemęczenie danego dnia, czuję się kiepsko, nie czuję się najlepiej, nie chce mi się iść na trening i tak dalej, tylko to jest na zasadzie od tygodnia nie, nie mam ochoty na trening, albo od tygodnia wstaję non-stop zmęczony, albo od dwóch, trzech tygodni, no to to są już takie bardziej aspekty długoterminowe, które będziemy chcieli jakoś inaczej sobie rozpatrywać. I tutaj właśnie mogą przyjść nam z pomocą czy to badania wydolnościowe, czy badania krwi, w ogóle badania medyczne. No bo jeżeli coś się dzieje nie tak już od tygodnia, dwóch tygodni i na przykład krótki odpoczynek dwóch, trzech dni jakoś za bardzo tego nie zmienia, to pierwsza rzecz, którą bym zrobił, to przede wszystkim wykonałbym kompleksowe badania krwi. Jeżeli chodzi o takie kompleksowe badania krwi, jeszcze Wam wrzucę tutaj zestawienie, z którego ja najczęściej korzystam, na które wysyłam moich zawodników, ale też przeczytam Wam je od razu. Odpalę sobie tylko mojego doksa, w którym mam to wszystko zawsze zapisane, żeby po prostu nie uciekało z głowy. Takie absolutne podstawy no to jest oczywiście morfologia, C R P, czyli białko reaktywne, kinaza kreatynowa, sód, potas, wapń, magnez, żelazo, ferrytyna. Plus w szczególnych przypadkach, kiedy faktycznie coś dzieje się nie tak w organizmie, no to robimy sobie taki dość mocny komplet dodatkowy i ten komplet wykonujemy przynajmniej raz w roku. To jest testosteron, estradiol, progesteron, kortyzol, próby wątrobowe, próby tarczycowe, lipidogram, ogólne badanie moczu, B dwanaście, D trzy i jeżeli są jakieś specyficzne objawy, to pod te specyficzne objawy też szukamy konkretnych badań, które możemy zrealizować. Badania krwi zawsze po dniu wolnym, najlepiej jak dwa dni wcześniej to będzie też spokojny tlen. Zapewniamy sobie odpowiednie nawodnienie i w miarę możliwości standardowy tryb życia, czyli idziemy spać o tej samej porze, budzimy się o tej samej porze, no i Robimy badanka w laboratorium. Także to polecam te rzeczy zrobić, no i oczywiście konsultować z lekarzem albo chociaż z trenerem, czyli z osobą, która z grubsza będzie wiedziała, czy są jakieś zaburzenia, czy nie i ewentualnie odeślę dalej do konkretnego specjalisty. Podobnie jest z badaniami wydolnościowymi, że jeżeli czujecie od dłuższego czasu, że coś nie idzie, to je warto zrobić, bo na przykład w ergospirometrii po prostu w gazach będzie widać, czy ktoś jest przemęczony, czy nie. W sposób, jaki on zużywa substraty energetyczne, będzie bardzo charakterystyczny i to osoba, która będzie prowadziła Wam badanie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zauważy i Was o tym poinformuje, ale zawsze warto, umawiając się albo rozpoczynając takie badanie, mówić, że wiesz co, chcę zrobić te badania nie tylko dlatego, że chcę wiedzieć, jaka jest moja aktualna dyspozycja, ale też z tego względu, że czuję się przemęczony i nie mam pewności, czy to przemęczenie jest. Kolejną rzeczą, którą możecie sobie obserwować, czy to w danych treningowych, czy to w formie jakiegokolwiek testu, to jest na przykład możliwość dobicia do maksymalnego tętna waszego. Jeżeli znacie swoje maksymalne tętno, albo wiecie, jakie gdzieś tam maksymalne wartości Wam się w wyścigach pojawiały, to możecie spróbować do tego dobić. Chociaż takie intencjonalne spróbowanie dobicia do wysokiego tętna jest zazwyczaj trudne, o tyle sama obserwacja danych, czyli na przykład jeżeli mamy sezon startowy i leci wyścig za, wyścig, za wyścigiem i widzicie, że w czerwcu wasze tętno maksymalne podczas y, większości wyścigów mieściło się na przykład na sto dziewięćdziesiąt B P M-ów, a podobne wyścigi jedziecie dwa miesiące później i to maksymalne tętno pomimo nadal bardzo dużego wysiłku to jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt pięć i nie pojawiają się takie pomiary bliskie stu dziewięćdziesięciu, to też może sugerować, że może jest troszeczkę za dużo tego treningu, może jest zbyt duże przemęczenie. To tak w kontekście bardziej długoterminowym. W kontekście zarówno długo, jak i krótkoterminowym są rozwiązania specyficznych testów, specyficznych rozgrzewek, które możecie zaimplementować po prostu w swój trening. Jest kilka rozwiązań. Najczęściej to są rozwiązania takiego testu ala progresywnego, bardzo krótkiego, gdzie obserwujemy, jak tętno przyrasta i jak szybko i jak mocno to tętno zaczyna nam spadać po zakończeniu tego testu. Też postaram Wam się tutaj gdzieś na wideo wrzucić kilka takich przykładów ustrukturyzowanych testów, które ja stosuję, ale jeżeli chodzi o takie bardzo proste, praktyczne podejście, rzeczy, które ja bym polecał, to tak. Albo właśnie taka rozgrzewka progresywna, gdzie tam dajecie sobie pięć do dziesięciu minut spokojnej jazdy i potem schodki dwie trzy minuty dobijacie po prostu do waszego F T P. Załóżmy, to jest kompletny przykład. Po F T P puszczacie korbę i na przykład wyznaczacie sobie, że to zawsze jest minuta albo zawsze dwie minuty. Patrzycie, co się po minucie dzieje z waszym tętnem, jaką ono wartość osiągnęło maksymalnie na F T P, jaką osiągnęło po odpoczynku, jak kształtowała się ta krzywa i na obs-, jakby na podstawie obserwacji kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu takich testów, takich rozgrzewek w zasadzie, możecie już wyciągać wnioski. Jeżeli widzicie zazwyczaj, że ten spadek tętna jest albo wolniejszy, albo znacznie mniejszy i pomimo dłuższego odpoczynku to tętno nie chce Wam zejść niżej niż na przykład zwykle. Przykład.
W momencie, w którym dobiliście do F T P, to było tam sto siedemdziesiąt B P M-ów. Po minucie to jest załóżmy sto trzydzieści B P M-ów w takim stanie jakby dobrym, że wszystko jest ok i czujecie się świeżi. Po dwóch minutach to jest już tam sto dziesięć, a po tam trzech minutach to jest już na przykład osiemdziesiąt, czyli takie spoczynkowe do życia codziennego. No i w momencie, w którym zauważycie, że dwu, trzy, czterokrotnie powtarza się pomiar, w którym dobijacie do stu siedemdziesięciu albo nawet delikatnie wyżej, ale po, po minucie nadal na przykład jest tam te sto pięćdziesiąt, powiedziałem chyba wcześniej, załóżmy ta sama wartość, która była, ale po dwóch i trzech minutach już tego spadku za bardzo nie widać i to tętno jest cały czas mocno podwyższone na tam sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, nie chce zejść do osiemdziesięciu, pomimo na przykład kilku minut odpoczynku. Totalny przykład. Podobną rzecz można zrobić w, inną, w innej formie, gdzie zamiast robić progresywnego podbijania, to po prostu robicie jakiś dwu, trzy, cztero, pięciominutowy effort właśnie, najczęściej w okolicy progu i patrzycie, jakie tętno średnie, jakie tętno maksymalne, jak szybko to tętno przyrastało, jak szybko to tętno spada i o jakie wartości to tętno spada. To jest druga możliwość zaimplementowania w rozgrzewkę. Trzecia możliwość zaimplementowania w rozgrzewkę to jest to, o czym mówiłem, czyli wykonanie na przykład dwóch, trzech takich bardzo krótkich, intensywnych sprintów maksymalnych i obserwacja, do jakich maksymalnych mocy dobijacie. To tak bardzo dobitnie pokazuje kondycję układu nerwowego, pobudzenia nerwowego i bardzo fajnie pokazuje, czy to jest moment na to, żeby wchodzić z treningiem sprintu, bo w treningu sprintu potrzebne jest maksymalne pobudzenie, maksymalne możliwe zaangażowanie z Waszej strony i jeżeli Twoja moc maksymalna to jest tysiąc trzysta, a Ty nie jesteś na treningu sprintu w stanie dobić do tysiąca, tysiąca stu, to ten trening sprintu jest bez sensu, bo nie wchodzisz na te pobudzenie, którego potrzebujesz, na jak, najbar- jak największe zaangażowanie jednostek motorycznych i pobudzenie, więc generalnie to jest rzecz, którą fajnie zaimplementować sobie w trening sprintu, ale też do takiego normalnego treningu. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy jest ta świeżość po tygodniu recovery, to sprawdźcie po prostu takim krótkim dwa, trzy razy przepaleniem nogi, no, mocnym sprintem po prostu. I to są rzeczy, które możecie zrobić z tak naprawdę pomiarów, z testów terenowych. Oczywiście można robić też rzeczy jak jakieś pomiary na segmentach konkretnych, e, można sobie robić jakieś konkretne tam piki, ale zazwyczaj chodzi o to, żeby te rzeczy, które wykonujecie na treningu, one Was za bardzo nie podmęczały, czyli dlatego ten test progresywny raczej do progu, nie wyżej, albo to przepalenie też na progu, nie wyżej i dlatego też sprinty takie krótkie, pięć, sześć, siedem sekund, po prostu żeby się wkręcić na maksymalną moc i tyle. No i rzecz najważniejsza tak naprawdę, czyli subiektywne odczucia. Bo co z tego, że wszystkie inne parametry będą wychodziły bardzo dobrze i co z tego, że jakby H R V jest dobre, tętno spoczynkowe jest dobre, sprint jest dobry, e, Tętno jest dobre i tak dalej. Jak wy po prostu czujecie, że ta noga jest ciężka, zmęczona, nie za bardzo kręci. To subiektywne poczucie tego wysiłku to jest zupełnie inne niż byłoby na świeżości. To jest dla mnie najważniejsze. I to jest rzecz, którą powinniście siebie sami pytać jak najczęściej. Jak się czują moje nogi? To jest chyba najczęstsze pytanie, które ja zadaję swoim zawodnikom. Widzę, że trening był fajnie pojechany, ale jeżeli ja nie mam feedbacku, jak nogi, jak ty się czułeś, jak ty się czułaś podczas tego treningu, to ja nic nie wiem o tym treningu. Także ten feedback jest bardzo potrzebny, bo dzięki temu jesteśmy w stanie nałożyć konkretny kontekst. Bo co z tego, że ktoś przejechał dwieście watów na stu dwudziestu B P M-ach trzy godziny i to jest dla niego standard i to poszło wszystko wedle założeń treningowych, jak jednego dnia dla niego to jest wysiłek na poziomie jeden dwa R P E, a innego dnia to będzie na poziomie cztery pięć R P E. I to jest dla nas istotna różnica, to subiektywne poczucie wysiłku, bo ono finalnie bardzo mocno będzie wpływało na wasz performance, na to, ile możecie tego treningu znieść i przede wszystkim jak głowa działa na tym treningu, bo można uciągnąć wszystkie założenia, ale jeżeli głowa była w to znacznie bardziej zaangażowana niż być powinna, to to będzie prowadziło do szybszego wypalenia, szybszego przemęczenia, może nie do końca zawsze fizycznego, ale takiego psychicznego, które w sporcie amatorskim jest bardzo, bardzo, bardzo ważne i chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę. Czyli poświęciliśmy sobie kilka minut na omówienie rzeczy, które można obserwować w danych, w cyferkach, testować, sprawdzać i tak dalej, ale finalnie to, co chciałbym, żeby wybrzmiało z tego materiału, to to, że wasze odczucia są praktycznie najważniejsze. I to, jak czujecie po prostu nogę w zestawieniu z tym wszystkim, co tam jest w pomiarach, jest bardzo istotne. To oczywiście tyczy się przede wszystkim osób zdrowych, nieprzetrenowanych i tak dalej, bo w sytuacji, w której wkraczają jakieś procesy chorobowe, w którym wkracza przeciążenie znaczne, przemęczenie, to te odczucie subiektywnego wysiłku mogą być też troszeczkę zaburzone i tam warto trochę bardziej się wspierać obiektywnymi danymi, przede wszystkim właśnie badania krwi, testy wydolnościowe, jakiekolwiek inne rzeczy, które będą pokazywały, jak działa wasz układ krążenia, jak działa wasz układ nerwowy. Ale tak jak mówię, przede wszystkim znajdźcie sobie może jeden, dwa parametry obiektywne, narzućcie na to jeden subiektywny, czyli albo poczucie jakby wysiłku w skali R P E, albo po prostu na zasadzie zero-jedynkowej, czy moje nogi są świeże, czy nie są świeże. Albo tam wymyślcie sobie skalę na trzy czterostopniową świeżości waszych nóg. Jak wchodzicie po schodach, to czy te nogi macie zmęczone? Czy jak wstajecie rano, to po prostu czujecie, że to wszystko jest takie ciężkie, czy wręcz leciutko, pełen luz, mam energię do życia, jest fajnie. To samopoczucie jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, a niestety w sporcie amatorskim bardzo często pomijalne, bo nie wiem kompletnie skąd się wziął taki trend.
No pain, no gain, musi boleć, to cierpienie, tylko w cierpieniu jest sukces i tak dalej. No, są momenty, w których trzeba trochę przecierpieć i trzeba trochę przeżyć bólu, ale generalnie to nie jest tak, że ten ból ma się pojawiać mm, cały czas. Mam nadzieję, że udało mi się trochę odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzach, będę starał się to jeszcze gdzieś tam uzupełnić. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji tego kanału i do zaglądania też na moje media społecznościowe. Znajdziecie je tutaj gdzieś poniżej, Instagram, Facebook przede wszystkim, bo tam wrzucam też sporo, myślę, że ciekawych treści, pojawia się regularne Q and A, więc wartość dla Was. No i yy, tam dwie, trzy ostatnie rzeczy, no to poniżej znajdziecie wszystkie różne linki, które Wam się mogą przydać. Ja jako trener oferuję indywidualną opiekę trenerską. W tej chwili nie mam miejsc wolnych na opiekę, ale można zapisać się na listę rezerwową. Oferuję gotowe i indywidualnie szykowane plany treningowe, takie na miarę, bez opieki trenerskiej, po prostu dostajesz plan, który jest przygotowany dla Ciebie, ale ja już nad tym nie sprawuję opieki. A trzecia rzecz są szkolenia, webinary do zakupienia, które mocno Wam rozjaśnią na przykład tematykę planowania sezonu. No i rzeczy z takich, myślę, że bardzo ciekawych dla Was, po zapisaniu się na newsletter mojego bloga otrzymujecie taki pięciotygodniowy plan na poprawę V dwa Max, także gdzieś tam na ten późny sezon trenażerowy bardzo fajna opcja. Zachęcam do sprawdzenia tych wszystkich linków poniżej, bo mogą być dla Was przydatne. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Przypominam, nazywam się Tomasz Hruświcki, a tutaj rozmawiamy o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych i serdecznie zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się. Hej!